Dzisiaj mamy dla Was recenzję szczoteczki sonicznej, ale to nie będzie recenzja Oclean X. To nie będzie recenzja Oclean X Pro. To będzie recenzja Oclean X Pro Elite. Zapraszam. Na sam początek konkurs. Musicie zdecydować, jaką nazwę będzie miała kolejna wersja szczoteczki Oclean X. Wybierzemy zwycięzcę najciekawszego komentarza i wyślemy mu niespodziankę. Tak sobie postanowiłem, więc dajcie znać. Oclean X Pro Elite to jest początek, którego zmienić nie możecie, a potem już hulaj dusza, piekła nie ma, działacie jak chcecie. A ja przechodzę już do recenzji szczoteczki, która poza epicką nazwą sama w sobie jest bardzo epicka. Ona jest bardzo epicka, bo Oclean zdecydował się, że zmieni. Zmieni jej wygląd, działanie, wewnętrzny silnik, włosie, wszystko w niej zmieni praktycznie. I to jest coś, co mnie zaskoczyło, bo gdy zobaczyłem tą szczoteczkę, to pewnie stwierdzałem, ok, będzie kolejną szczoteczką, która ma, nie wiem, 1000 obrotów więcej, albo coś takiego, nie? A okazało się, że nie, Oclean po prostu poszalał całkowicie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaka jest różnica między tą szczoteczką Oclean X Pro, to w tym filmie jej nie zobaczycie, bo zrobimy dedykowany film, gdzie porównamy te dwie szczoteczki, żebyście mogli jeszcze więcej mnie pooglądać. Ale ja już teraz przejdę bezpośrednio do wyglądu tej szczoteczki. Oclean X Pro Elite, tutaj ma nawet taki ładny napis Elite, bo jest produktem premium. Oclean zdecydowało się na dużo, dużo, dużo zmian. Zacznijmy od wyglądu. Jeżeli chodzi o wygląd, ma ona taki, nie wiem, szarawy kolor, tak bym coś, chyba najbardziej pasuje do szarego. Jest bardzo mocno matowa, jest też taka, trochę jakbym dotykał, jakkolwiek to nazwę, przyjemny papier ścierny. Nie wiem, jak papier, ale przyjemny w dotyku. Więc ciężko mi jest to określić, ale naprawdę jak się ją czuję, albo taki drogi granit u ciotki, że widzicie go i wiecie, że to jest taki naprawdę porządny granit, że to nie jest, nie chcę powiedzieć jaki sklep, ale dobrze wiecie jaki sklep i taki udawany. Nie, że to jest po prostu coś, że to był jeden blok kamienia, to podobne mam odczucie, kiedy dotykam tej magicznej szczoteczki. Jeżeli chodzi o wygląd, to uwaga, będzie niespodzianka. Nie ma. Nie ma tego złotego dna, które było w każdej szczoteczce, które po pewnym czasie robiło się białe, bo się pojawiał osad, trzeba było to zdrapywać, potem się robiło złote, więc się cieszyłeś, ale pojawił się osad, więc musiałeś to zdrapywać i w kółko nie. Tutaj mamy ładowanie indukcyjne, ale do tego zaraz, zaraz dojdę, więc tutaj już tego brak. Sam wyświetlacz, pokażę się tutaj, sam wyświetlacz też jest jakby lepiej dopracowany. Niby ten sam, ale lepszy, jeżeli kojarzycie ten film.
Niby to samo, ale lepsze. Więc tutaj mamy takie delikatne, srebrne obwódki. Obwódka samego przycisku, obwódka wyświetlacza i to daje taki fajny sznyt tego całego urządzenia. A tutaj mamy główkę i tutaj znowu Oclean zdecydował się poszaleć, bo poza tym, że jest ładne włosie biało-szare, gdyby było biało-czerwone, to by mieli punkt więcej, no ale niestety. Wasz błąd, ale spokojnie przy Oclean X Pro Elite coś tam możecie zrobić biało-czerwone włosie. A z tyłu znajduje się specjalna końcóweczka do czyszczenia języka. W poprzednich szczoteczkach tego nie było, w tej jest. Jeżeli chodzi o samą główkę, no to ją zdejmujemy tak samo jak zawsze, czyli odrywamy mu łeb, a dzięki czemu na końcu mamy taki, nie wiem, nożyk srebrny, jakkolwiek go nazwę, na którego nakładamy naszą główkę. I to wydaje mi się tyle, jeżeli chodzi o sam wygląd. Teraz pogadajmy trochę, co Oclean zdecydował się zmienić tutaj w środku pod tą całą kopułą. Zajrzyjmy zatem do środka i zobaczmy, co tam poprawiło Oclean w swojej najnowszej szczoteczce. Zacznijmy od tego, że udało im się zmniejszyć głośność o 15 dB. Z 60 do 45, co daje nam 25%. Taka mała matematyka w środku filmu dobrze Wam zrobi. Więc mamy zdecydowanie cichszą szczoteczkę. I znowu odpalił się mój tryb zazdrośnik, bo Magda ma Oclean X Pro Elite, ja mam Oclean X Pro i ona ma cichszą szczoteczkę, a ja nie. Jest mi z tym źle. No ale niestety muszę sobie z tym jakoś poradzić. Poza tym, że jest ciszej, to jest też lepiej. Dalej mamy częstotliwość 42 tysięcy uderzeń, jeżeli chodzi o szczoteczkę. Poziom wychylenia główki szczoteczki jest teraz 6 mm, wcześniej był 5,55. Nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale wszędzie o tym piszę i mówią, że ważne. Więc pewnie znajdzie się ktoś, dla kogo to jest ważne, więc proszę, taka bardziej wychylona jest, nie? O te pół centymetra, czy nawet nie. Ale ważne. A z rzeczy takich serio ważnych to moment obrotowy to jest, wynosi 220. Myślałem, że tylko samochody mają moment obrotowy, ale okazało się, że szczoteczka też. Więc szczoteczka ma moment obrotowy, jeżeli się zastanawialiście. I Oclean ma super. Co mi się strasznie podoba, to co jakiś czas się pojawia, to że ona się wita. Jak się ją podnosi, to mówi nam hi. I to jest po prostu przegenialne, bo jest taka personalna, to jest moja szczoteczka, znaczy to nie jest moja szczoteczka, to jest szczoteczka Madzi, ale niemniej jednak mówi hi, więc bardzo fajnie. Oclean też wprowadził tutaj nowy system operacyjny dla tego wyświetlacza. Jeżeli się zastanawialiście, czy ten wyświetlacz ma swój własny system operacyjny, to zaraz odpowiedź brzmi tak i tu jest nowy. Co mamy w efekcie? Wszystkie kolory są jakieś takie lepsze, te animacje są żywsze, jeżeli chodzi o poruszanie się w tej szczoteczce. Tutaj chyba nic nie widzicie. Potrzebujemy kamerę, żeby tu pokazać. Operatorowi się nie chciało <laughs> wstać, ale przyszedł i już jest. Więc mogę Wam wziąć i pokazać z bliska wyświetlacz. Tak się pięknie mieni. Widzicie te srebrne wykończenia? Tak jak Wam wspominałem, takie fajne są. No a teraz pokażmy sam wyświetlacz. Jak go nacisnę, to jest high. Ten sympatyczny high, o którym Wam wspominałem. I możemy rozpocząć korzystanie z wyświetlacza. To, co mi się rzuca na pierwszy rzut oka, są jakby głębsze kolory, lepsze kolory, większa szczegółowość na tym wyświetlaczu oraz animacje. Mamy animacje pomiędzy przejściami, więc to jest na pewno bardzo fajne. Nie mamy za bardzo przejść w boki. W X Pro były w boki, tutaj nie ma. Tutaj mamy wszystko góra-dół i gdy chcemy w coś wejść, to klikamy przycisk i wtedy wchodzimy głębiej w daną funkcję. I sobie możemy obniżyć, na przykład czy zwiększyć działanie szczoteczki. A żeby sobie odpalić już samą szczoteczkę, no to po prostu klikamy główny przycisk i wtedy ona już wpada w wibrację i tak jak widzicie jest cicha. Powinniście słyszeć sobie, że jest cicha i możecie spokojnie policzyć, czy ma te 42 tysiące w ciągu minuty. No to już sobie możecie obliczyć dalej. I tyle. No jeżeli chodzi o sam wyświetlacz, gigantyczny przeskok w stosunku do poprzednich modeli. Czas na pluso minus. Czyli jeżeli coś jest z jednej strony plusem, a z drugiej minusem, to nazywam to pluso minusem. Takie jest moim zdaniem ładowanie w tej szczoteczce. Zacznijmy od plusa, części pluso-minusowej. Tak wygląda... Jak to się tak chwiejesz? Ja się włączyć. Tak wygląda uchwyt na tą szczoteczkę, który sobie montujemy na przykład na kafelkach. Tutaj mamy taśmę 3M, czyli spokojnie jak przykleicie do tej kafelki, no to odklejecie razem z kafelką. Jak Wam się poszczęści, a jak nie, to z całym stropem i ze wszystkim w okolicy. Więc tak, to co jest bardzo fajne, to że mamy takie magnetyczne łączenie. Już nie mamy takiego chwytaka, który znamy z poprzednich modeli, ale mamy taką fajną, płaską ładowarkę. A to, co mi się mega nie podoba, to ładowanie, w sensie, że fajnie, że jest indukcyjne, ale zostało rozdzielone, czyli uchwyt jest oddzielny od ładowarki. Bardziej mi się podobało to, że w Oclean X i Oclean X Pro to było jakby jedno urządzenie i wsadzając go w ten oto piękny silikonowy kapelutek, no to ona się będzie ładowała i ten kapelutek też możemy sobie ściągnąć, jeżeli chcemy, i wtedy mamy samą ładowarkę.
To akurat z jednej strony fajnie, że tam Oclean coś kombinuje, ale wolałbym, gdyby te dwie rzeczy po prostu połączyli razem. Czas Wam pokazać aplikację Oclean. Jeżeli chodzi o aplikację, to Oclean X Pro Elite dalej używa tej samej aplikacji co Oclean X i Oclean X Pro, i one wszystkie wcześniejsze. Czyli mamy tutaj dalej aplikację Oclean, która nam pokazuje, jaka jest jakość, ilość punktów z ostatniego czyszczenia. Ja miałem 98 w Pro, a Madzia ma 82, czyli wygrałem. Możemy sobie robić takie wyścigi, to jest całkiem spoko. Jaki był czas trwania szczotkowania, jaki był efekt czyszczenia, ile była wykorzystywana ta szczoteczka, no jaka była historia mycia zębów przez ostatni czas. Więc mamy bardzo dużo takiej statystyki. Jeżeli chodzi o programy, to mamy dalej te same programy, co w poprzednich modelach, czyli w Oclean X, Oclean X Pro, ale Elite dorzucił jeszcze program delikatny. Zresztą widzicie tutaj delikatne czyszczenie spa. Więc mamy kolejny czwarty jakby tryb, który nam dodaje całkiem sporą ilość znowu jakby programów, których możemy używać. Dzięki czemu ona naprawdę potrafi być spersonalizowana i idealnie dopasuje się do Waszych zębów. Gdy sobie klikniemy inteligentną rekomendację, o, akurat tutaj pisze, że moje urządzenie nie jest podłączone, więc już się podłączyło. Dobra. Jak sobie klikniemy rekomendację, no to znowu mamy informację, jakie są nasze zęby i on nam jest w stanie zaproponować jakiś fajny program pod to. A gdy sobie klikniemy moja, no to możemy sobie na przykład zaktualizować naszą szczoteczkę. Więc tutaj wszystko to, co byście oczekiwali od szczoteczki sonicznej, znajdziecie. Przy okazji tylko Wam, a teraz już spadło do 39 punktów, bo się bawiłem i Wam pokazywałem, jak ona działa. Pamiętajcie też o tym, że Oclean ma inteligentne mycie, czyli to nie jest tak, że sobie odpalicie na, nie wiem, jednym zębie 2 minuty i on Wam da 100 punktów. Nic z tych rzeczy. On dzieli Waszą jamę ustną na 4 części i Wy powinniście doszczotkować wszystkie 4 części tej jamy ustnej, żeby faktycznie wszystko było idealnie wyszczotkowane, a jak nie, no to Wasze punkty po prostu spadają. Czy jest to szczoteczka idealna? Prawie tak. To jest prawie szczoteczka idealna. Prawie, bo nie podoba mi się to jej ładowanie z uchwytem osobnym i z tym takim silikonowym kapelutkiem. Tu coś jest do poprawy. Tutaj fajnie, że Oclean coś eksperymentuje, ale ten obszar wrócić do stołu kreślarskiego i zaprojektować to jeszcze raz. Ale to jest tylko ładowarka, bo sama szczoteczka jest przegenialna, jest super wykonana. To naprawdę, jak ja się nią bawię tutaj, to czuć, że to jest poziom wyżej. Że to jest poziom wyżej niż Oclean X Pro, że to jest faktycznie Elite.
Oclean poprawiło w niej wszystko. W sumie zapomniałem Wam powiedzieć, że nawet włosie na główce jest przeprojektowane, bo teraz jest w kształcie takiego diamentu. W filmiku, w którym będę miał obie te szczoteczki, to Wam pokażę, jaka jest pomiędzy nimi różnica. Więc jeżeli się zastanawiacie, jaką szczoteczkę wybrać, to teraz bez dwóch zdań mówię Wam, bierzcie Oclean X Pro Elite. To jest najlepsza szczoteczka soniczna, jaką miałem w rękach i wydaje mi się, że najlepsza szczoteczka soniczna, kropka. Aktualnie po prostu Oclean zrobił genialną szczoteczkę, wszystko dopracował, super wykonanie, super działanie, jest cichsza, ma nowe oprogramowanie, same a nie, a nie, a nie, a nie. Więc po prostu Wam ją polecam i możecie teraz zobaczyć do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie bardzo fajne oferty na tą szczoteczkę, bo ciągle możemy je dostać trochę taniej albo z jakimiś fajnymi dodatkami, więc oglądajcie jak najszybciej i kupujcie ją jak najszybciej, bo możecie ją dostać w naprawdę dobrej cenie. Ja dziękuję Wam serdecznie za ten film. Jeżeli jeszcze chcecie się dowiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy tą szczoteczką Oclean X Pro Elite a szczoteczką Oclean X Pro, no to wbijajcie to na nasz kanał, bo na pewno już ten film się tam znajduje.